Yo, siemanko, z tej strony Kacper i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ścinamy sobie drewno teraz. Muszę trochę ściszyć głosy, bo zosta- nie, no. Dzień dobry. Gram dzisiaj w Minecraft. W Minecraft Survival, jak nie wiecie, nie, jak nie wiecie. Ym, Chciałem wybrać tylko odcinek, a to będzie właśnie taka seria. Ostatnim razem grałem w Minecrafta chyba trzy lata temu. Więc no, dawno temu grałem i powracam. Myślę, że jak zostawicie pod tym filmem trzy albo dwie łapki w górę, to będę zadowolony. No naprawdę, zostawcie parę łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał, z dzwoneczkiem oczywiście. Bo słuchajcie, jak nie będziecie yy, ten, nie będziecie z dzwoneczkiem, to to nie będzie subskrybowanie. Ja, wy nie będziecie dostawać powiadomienia, że ja nagrywam yy, na ten. Nie będziecie dostawać powiadomień. A tak to jak dacie subskrypcję i dacie dzwoneczek, to będziecie wiedzieć o tym. Będziecie wiedzieć o tym, a to będzie fajne, jak będziecie wiedzieć, bo będziecie mogli być na bieżąco, ciągle na bieżąco z moimi filmami. Ten, kto napisze najlepszy komentarz, na, yy, przypnę mu serduszko. Więc starajcie się. Idziemy teraz szukać cave'a. Trochę więcej drewna. W ogóle trochę słabo koło oceanu. W ogóle ja nie wiem w ogóle, jak się w tego Minecrafta trochę gra. Nie ogarniam go. Ała! Może nie zginąłem od takiego czegoś. Dobra. Nie wiem, gdzie możemy iść, w którą stronę. O, co to jest? Taki mały tylko zbiornik. Dobra, świnki. To są świnki? Tak, to są świnki. O kurde. O. No, o, jest, dobra, zginął. Yy, więc dobra, idziemy po tą krowę. Idziemy po tą krowę i idziemy tam zebrać węgiel, bo widziałem, że tam jest. Tam jest. Więc, o wilczyk, cześć maluśku. Gdzieś tu był chyba węgiel. Właśnie, tu jest węgiel. Zbierzemy węgiel, zrobimy sobie pochodnie i pójdziemy szukać ym, no, żelaza, diaksów, no i tego. Uff, no i sobie tak gramy, tu nie.
Wydam wam dzisiaj dwa filmy, bo to jest na razie pierwszy, ale drugi też wpadnie na kanał, więc go śledźcie, bo może będzie drugi odcinek nawet z Minecrafta. No, to jest taka seria, gdzie pokonujemy smoka, ale musimy się najpierw uzbroić. Myślę, że to będzie jakieś dwieście odcinków albo ze sto odcinków na pewno będzie, bo ja nie jestem taki, co idę na smoka z żelaznymi rzeczami. Tylko idę z lepszymi, znaczy, no z lepszymi rzeczami, żeby tam nie zginąć, nie? Napiszcie też w komentarzu, czy chcecie takie na hardkorze. Czy chcecie, żebym nagrywał hardcora? Minecraft, ale hardcore. Że no wiecie, jak działa hardcore, czyli jeden raz zginiesz i już nie powrócisz. Więc jak chcecie tak, to napiszcie w komentarzu, że chcecie tak. Ogólnie to możecie sobie zobaczyć mój poprzedni filmik ze strzelankami. I on też całkiem fajny jest, więc wpadnijcie, wpadnijcie na niego i możecie nam zostawić łapkę w górę. Albo jak już jak jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybuj. Jak zasubskrybujecie, to będzie fajnie. Patrz, czwarta minuta odcinka, my już żelazo mamy, ale by było jazda by była, jakbyśmy znaleźli y, ten y, diaksy w pierwszym odcinku. To by była naprawdę jazda. W pierwszym odcinku znaleźć diaksy. Nikt tak nie wie. Wpadnijcie właśnie też na kanał Kuba i Kacper, bo też jest taki kanał. Nie wiem, to jest mojego kuzyna akurat kanał. Ja na niego rzadko to nagrywam. Ale wpadnijcie też do niego, dajcie mu suba. Jak nie chcecie, to nie dajcie. Mm. On, y, pamiętam, że on nagrywał coś, y, jak chyba y, ja z nim poluję na ducha, czy coś, nie wiem, ale wiecie, że duchów nie ma przecież, nie? To jest taki scam. Wpadajcie też na y, ten, wpadajcie na Kuby kanał, Kuba i Kacper się nazywa. Znaczy my tam czasem razem nagrywamy, czasem nie razem. Czy tam sobie leżał ten lis? Bo chyba nie zwróciłem uwagi, że tam le leżał lis. No. Nie wiem, ale chyba leżał. Chyba tak. Dobra, my się tu próbujemy wbić na górę. Czy stąd dam radę tam skoczyć? Nie, stąd też nie.
O kurde, mam jakiś budulec? Mam. Dobra. O, chłopie. To jeszcze sporo będę potrzebował, nie? Czemu to mi? A tu mam dirta. Co? Jak to jest wysokie? Co nam się przyda do podbudówki? Do niczego innego nam się nie przyda. U. Ja bym stąd spadł, nie mam zbrojki, to bym zginął. Ty, a po co ja się w to wdrap-, tu wdrapywałem? Ała! Dobra. Bo tam jest jakaś jaskinia. Ała, myślałem, że zginę, nie? Dobra, czy to się zapowiada na duże? To się zapowiada na duże. Zaraz jak będziemy mieli wystarczającą ilość żelaza, czyli trzydzieści dwa albo trzydzieści trzy, zrobimy sobie secik jak żelazny. Na razie tylko ile mamy? osiem, więc nie za dużo mamy. No kurde, no. Dobra, a tutaj może jeszcze popatrzę. Ale akurat musiałem trafić tutaj. Takie beznadziejne miejsce. W takim beznadziejnym miejscu się zrespiłem. Jakbym, nie wiem, był tu jakiś, nie wiem, blok, to bym zahaczył o niego, to bym zginął, nie? To jest takie ryzyko. E, ja nie mogę, ja, kół, ja kółko zrobiłem. Ja kółko zrobiłem. Przed chwilą byłem tam, a ja mogę mieć od razu tu, a ja kółko zrobiłem. Jaki ze mnie palan. No niestety, no czasem się tak zdarza, no. Napiszcie też w komentarzu, ile minutowe chcecie odcinki z Minecrafta. Myślę, że napiszecie tak dwadzieścia trzydzieści minut. Tak myślę, że napiszecie. Nie. Po co to? Wioska chyba. Tak, wioska. Proszę, tylko nie opuszczona. Chyba nie jest opuszczona. Nie jest, bo są villagerowie. Jest! Słodkie jagody są jeszcze. Słodkie... A. Wszystkie jagody są przesrane.
Na serio. Ała. Czemu one tak biją? Dobra, coś jeszcze mam tu, tu. Ała. Ja zaraz normalnie, od, jakbym zginął od jagód, to bym normalnie nie wiem. Dobra, dobra, przestańcie mnie bić. Myślę, że dzisiaj zostaniemy w tej wiosce i będziemy się uzbrajać w tej wiosce po prostu. Chyba w niej już zostaniemy. Jedzonko jest. Tu mam dziesięć jeszcze. Łóżko sobie wezmę. Akurat jakbym miał iść od tej wioski. O nie, noc się robi. Chyba nie da się. Kurczaki. No to dobra, idziemy się przespać, moi drodzy. No i idziemy się przespać i rano coś po prostu zobaczymy. Ile ty... Wiesz, że jesteś bez profesji. A dobra, idę spać. Dobra. O, au! Uderzyłem go, bo nie mogłem wyjść. Cia! Ona nie jest moja. O, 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 ty jesteś? Ty się możesz zamieniać? Czekaj, czekaj. O, jest. Dobra, ty co masz? No nie mam emeraldów dla ciebie, chłopie. Dawaj żelazo, golem. Dawaj żelazo, golem. Dawaj żelazo. Czemu on mnie nie bije, to ja nie wiem. Pięć aż. Ej, tu bogaty ten golem był. Spoko. O, ziemniaki. Właśnie zapomniałem, że tutaj można zbierać pole uprawne. Przepraszam za jakiś tam dźwięk. A to co tu jest? A, co mnie bije? Co mnie uderzyło? Ej, to jest dziwne, coś mnie uderzyło. A gdzie oni tu mają uprawy? Oj, kiciuś. Ty no, zawsze widziałem, że wioska gdzieś miała uprawy. A teraz nigdzie nie mają upraw. Ej, coś podejrzanego. Tu co jest? Zwędzarka. Zobaczymy tu. No jestem sobie ten, ty zjesz. Myślę, że ale będzie dużo jedzenia, nie? Na serio tu ani jednej tej nie ma?
Dobra, no to idziemy szukać innej. Chcemy wioskę, gdzie jest jedzonko. Nie wiem, dlaczego mam takie lagi straszne. Mam straszne lagi. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, ale mam lagi, ale trudno. Dobra, o, tu są jeszcze słodkie jagody. Tutaj wezmę. Mało brakło. Ała! Dobra. Lisek. No idziemy dalej szukać wioski. Ocean znaleźć. Dobra. Szkoda, że nie napiszcie mi też w komentarzu, ile po prostu żelaza najwięcej może wypaść z golema. Ja miałem chyba najwięcej właśnie pięć. A jakby tak się, jakby się dało szóstkę, sześć, pięć? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie wiem. Trawę. Dobra. Pokonamy smoka. No nie jest koniec serii. Będziemy się starać o elytrę. O elytrę będziemy się starać. Elytra jest najlepsza. Dobra, idziemy teraz. O kurde, ja tam prawie wpadłem. Ała. Boję się jeszcze tak skakać, bo no, nie mam zbrojki żadnej. No. Dobra. Jak dwa kurczaki stoją. Czekajcie, może je oswoić. A dobra, co ja będę jakieś kurczaki tam oswajał. Ała! Boli. Dobra, tu jest ten. Krówka. O! Ja nie mogę, nie mogę z kamery zmienić. Lecimy potem świnie tam.
Dobra. Gdzie jest ta świnia? Ej, uciekła! Dlaczego? Żarcie. Ja chcę zjeść. Bo mam nieprzepalone jeszcze. Ale więcej by było. O kurczę, co to? Naprawdę wnerwiają mnie te reklamy. Dobra. Myślę, że zaraz zakończymy sobie odcineczek. Ale jeszcze chwilkę sobie posiedzimy. Dobra. Au! Myślę, że dzisiaj z kamiennymi rzeczami zostaniemy. Bo chcemy już po prostu ja znaleźć. Au! Chciałem tam doskoczyć na to drzewo. Ja chcę znaleźć wioskę. Nie mogę znaleźć. Ale to jest tak, jakby na przykład z kuzynem jakieś challenge robię, to znajduję dziesięć wiosek naraz. dziesięć wiosek znajduję zawsze. A jak teraz chcę jedną wioskę, to nie mam. Znaczy jedną miałem, ale to było bez jedzenia. I chcę drugą po prostu wioskę i po prostu tu też nie ma. Więc to jest sobie przypał. Teraz nie mogę znaleźć ani jednej wioski, nie? I to jest... To jest, to jest bardzo oczywiste przecież. Cyk, aj. A tu parkurowiec sobie skacze, parkurowiec. Jo, myślę, że ja wpadnę. Dobra. Y. No dobra. Ja nie mogę. Po tych drzewach się naprawdę trudno skacze. Ugh, prawie tam doskoczyłem. Y, idziemy teraz tam. Ja nie mogę, no ja nie umiem skakać. Parkurować, dobra. Chyba już dzisiaj nie znajdziemy tego, tej wioski, nie. Tak, nie, to, to normalnie. Raczej już nie znajdziemy wioski. A szkoda. Szkoda, że nie znajdziemy wioski. Bo raczej już... Nie, no raczej nie znajdziemy już. Zobaczmy jeszcze chwilę, podejdziemy. Piszcie też, czy chcecie inne filmy, na przykład Minecrafta innego, może, nie wiem, może chcecie ym, tego, jak to się nazywało, bo mi wyleciało teraz z głowy. Ym, For, nie, Fortnite'a nie, ale Robloxa. Nie wiem, może strzelanki chcecie jakieś, nie wiem. A! Myślałem, że tu jest jakiś kanion, ja do niego tak pyk i wpadam sobie. O! Jest w końcu jakaś jaskinia. A, to nie, mega duża jest. Normalnie nigdy nie widziałem takiej wielkiej jaskini. A tam coś jeszcze jest. To nie jest chyba jednak taka mała. O, to, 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 to są tunele. Żeby się, proszę, żeby się nie skończyło i no. Żeby się nie skończyło. Dobra. Tutaj sobie zbieramy już. O nie, piasek. Co tu robi piasek? Nie ma. Nie ma. Nie wiem dlaczego tylko pod tym jest piasek, a pod, a pod innym nie ma. No czemu jest znowu ślepy zaułek? Eee, normalnie cała jaskinia, cała jaskinia już jest zjedzona. Ile minęło? Chyba minuta. To może... Yy... A, to jest deal. Kto może po prostu w minutę zwiedzić całą jaskinię? Otóż ja. Ech. Dobra. Idziemy sobie tu, ale dzisiaj już chyba nic nie znajdziemy. Robi się już noc nawet. Na szczęście mam łóżko, bo wziąłem. Myślałem, że to jest owca. Znaczy nie owca, tylko świnia. Już mi się nawet miętoli, że nie mogę znaleźć tej wioski. Ja nie mogę, no. W ogóle nie wiem dlaczego, ale mam lagi. Ja mam sto procent. O, dobra. Tym akcentem chyba zakończmy ten odcinek. Trzymajcie się i cześć!